Będzie Jan Gus. Zaraz po informacjach dnia na tapecie. Program prowadzi Dorota Michałowska. Już za chwilę informacje dnia. Program prowadzi Karolina Kozińska.
Zaczynamy informacje dnia. Karolina Kozińska. Witam Państwa i zapraszam. W pamięci Polaków zapisze się jako Irena z Misia, Zofia Balcerkowa z kultowego Alternatywy 4 czy sublokatorka Karpielów z Poszukiwany, Poszukiwana. Niestety nie żyje Zofia Czerwińska, aktorka miała 85 lat. Urodziła się 19 marca 1933 roku, ukończyła Wydział Aktorski Szkoły Teatralnej w Krakowie. Na dużym ekranie zadebiutowała w Pokoleniu Andrzeja Wajdy. 4 lata później wystąpiła również w Popiele i Diamencie. Wykreowała rolę w takich popularnych serialach jak 40-latek, Alternatywy 4 i Świat według Kiepskich. Łącznie zagrała około 150 ról i epizodów w produkcjach kinowych i telewizyjnych. Była działaczką społeczną i działaczką na rzecz praw zwierząt. Do ubiegłego roku angażowała się w kampanie społeczne. Wielki dystans do siebie i optymistyczne podejście do świata, tak zapamiętamy panią Zofię Czerwińską. Na antenie Superstacji aktorka, no właśnie, z właściwym sobie dowcipem opowiadała o własnej popularności.
To znaczy ja jestem popularna z trzech zdań.
Ach, z trzech zdań.
To jest inaczej, że trzy zdania przyniosły mi popularność.
Przepraszam.
Trzy zdania w trzech innych filmach. Mianowicie może herbatki, panie inżynierze?
Tak.
Z 40-latka, proszę bardzo.
Tak jest, rzeczywiście, pamiętam.
Jak ktoś całe życie mieszkał w mieście, to się za Chiny do wiochy nie przyzwyczai. To alternatywy, wszyscy pamiętają. No i prawe oczko misia Rysia i lewe oczko misia Rysia z misia właśnie.
To są przeboje.
I tak, a 300 filmów zagrałam. A popularna jestem z trzech zdań.
Wspaniałą aktorkę Zofię Czerwińską wspominał na naszej antenie dziennikarz Andrzej Golimont. Podkreślał jej bezpośredniość w stosunku do otoczenia, dystans i ogromne poczucie humoru. No stąd ta anegdota.
Poznaliśmy się wieki temu, to był 88 albo 89 rok. Zosia oczywiście była wtedy w Teatrze Syrena, w tym teatrze spędziła pół swojego życia, a nawet jak komuś się wydawało, że jej tam nie było, to Zosia i tak tam była. Z Joasią Wizmur, moją bardzo bliską przyjaciółką, pojechaliśmy do Opola. Asia z Zosią coś tam grały, nie pamiętam tego spektaklu. Mieszkaliśmy w ówczesnym hotelu orbisowskim i tutaj anegdotka, która oddaje Zosiny charakter. Trwała jakaś budowa pod hotelem.
I młody człowiek w spychaczu ewidentnie sobie z tym spychaczem nie radził. W pewnym momencie leciały słowa, których przed 23 na antenie nie jestem w stanie zacytować. W pewnym momencie Zosia otworzyła okno i patrząc na młodego człowieka wykrzyczała: no przecież wystarczy wziąć prawą dźwignię do góry, a lewą do dołu i pojedzie. Ten młody człowiek rzeczywiście wykonał to ćwiczenie, ciągnik, spychacz ruszył, nas zatkało. Zosia spojrzała i z wyraźną wyższością w głosie oświadczyła: no co, sasę łazienkowską budowałam, to umiem.
A u nas pora na zagranicę. Tragedia w Nigerii. Nawet setka dzieci może być pod gruzami. W największym mieście tego kraju, Lagos, zawalił się trzypiętrowy budynek. Do katastrofy doszło podczas trwania lekcji. Szkoła podstawowa znajdowała się na najwyższej kondygnacji budynku. Na pozostałych niższych piętrach były mieszkania. Media informują, że w tym czasie na lekcjach mogło być nawet 100 uczniów. Cały czas trwa akcja ratunkowa. Jest ona utrudniona przez tłum gapiów, który przyszedł na miejsce tragedii. Spod gruzów ratownicy próbują wydobyć poszkodowanych. Do tej pory udało się wydobyć zaledwie 10 uczniów. Świńskie łby, dym z opon i kilogramy rozsypanych jabłek. Tak wyglądał protest rolników z Agrounii dziś rano na warszawskim placu Zawiszy. Protest nie był zgłoszony miastu, został zorganizowany jako zgromadzenie spontaniczne. Urząd Miasta sprawdzi teraz, czy protestujący nie uszkodzili infrastruktury miejskiej. Nie jest wykluczone, że ratusz będzie się domagał zwrotu kosztów za ewentualne naprawy. Protest może dotknąć nawet ministra rolnictwa. PSL chce odwołania Jana Krzysztofa Ardanowskiego ze stanowiska ministra rolnictwa. Prezes ludowców poinformował, że zwróci się z oficjalnym wnioskiem w tej sprawie do premiera. Protest nauczycieli eskaluje. Do protestujących w Krakowie dołączają nauczyciele z Warszawy, Gdyni i Kielc. W Małopolskim Kuratorium Oświaty protestuje kilkanaście osób. Żądania wciąż niezmienne. Godna praca i płaca, czyli podwyżka 1000 zł na rękę. W Krakowie jest Artur Molenda. Arturze, rząd uspokaja i zapewnia, że podwyżki będą, ale wprowadzane etapowo. Czy to propozycja do przyjęcia dla nauczycieli?
No to zanim o tym, to pokażmy determinację nauczycieli. Proszę zobaczyć, jak tutaj oni są przygotowani w Małopolskim Kuratorium Oświaty do tego, żeby tutaj cały czas być i protestować. Cały czas oczekiwanie na premiera Mateusza Morawieckiego, który chyba i tak tutaj nie przyjedzie do Małopolskiego Kuratorium Oświaty. Ryszard Proksa, przewodniczący Solidarnościowej, Oświaty Solidarnościowej, tak to powiem w skrócie. Panie przewodniczący, co dalej? Jesteście tu trzeci dzień. Kilkanaście osób rotacyjnie cały czas tutaj okupuje kuratorium. Jesteście wspierani przez panią kurator. Co dalej?
Znaczy wspieranie w tym sensie, że nas pani kurator stąd nie wyrzuca,
No dziś nam powiedziała, że was wspiera.
ale powiedziała, że chce być mediatorem nawet w naszej sprawie, jeżeli się taka potrzeba zjawi. Za jakąś godzinę rozpoczniemy prezydium Komisji Krajowej i będziemy się właśnie zastanawiać, jak tą sprawę dalej prowadzić. Oczywiście będziemy ją póki co kontynuować. Nie ma żadnej reakcji z drugiej strony.
A jakie są scenariusze na dalsze dni protestu?
No na razie tutaj i no wszystko jest możliwe. Wszystko będzie zależeć też, jakie będziemy mieć sygnały z kraju. Czy jest też jakaś duża determinacja w jakichś innych miejscowościach, że też chcą się przyłączyć, czy w jakiś sposób kontynuować rozpoczęte nasze akcje. Natomiast no, już z racji tego, że już tu jesteśmy i tutaj już, można powiedzieć, zadomowiliśmy się, tu się będą odbywać takie nasze centralne spotkania, dyskusje i decyzje tu będą zapadać.
Czyli za godzinę rozpocznie się to kluczowe spotkanie, jak rozumiem.
Zobaczymy. Tak, no potrwa.
Proszę Państwa, dziękuję panie przewodniczący, musimy kończyć, ale jeszcze państwu chcę pokazać, jak wygląda całe to pomieszczenie. Tutaj jest grupa kilkunastu nauczycieli związanych z Solidarnością. Oni tutaj specjalnie przyjechali z całej Polski, żeby wspierać siebie wzajemnie w walce o te postulaty. One są zapisane tutaj na tej kartce. Podniesienie wynagrodzenia zasadniczego pracowników oświaty o 15% od stycznia tego roku. Drugi punkt no niemal taki sam, tyle że podniesienie wynagrodzenia zasadniczego pracowników oświaty od stycznia 2020 roku. Trzeci punkt to wycofanie przepisów dotyczących wydłużonej ścieżki awansu zawodowego nauczycieli. No i czwarty punkt, powrót do poprzednich rozwiązań prawnych dotyczących oceny pracy nauczycieli. Trzeci dzień protestu, nauczyciele się nie poddają i cały czas liczą na to, że prezes Rady Ministrów, premier Mateusz Morawiecki przyjedzie tutaj do nich, do Krakowa i spokojnie usiądzie przy tym, no nie okrągłym stole, ale jednak i na spokojnie porozmawia o tych postulatach.
No i jak widzimy, wciąż bez porozumienia na linii nauczyciele, resort edukacji. To była relacja Artura Molendy. Bardzo mu dziękujemy. Konferencja Episkopatu Polski przeciwna warszawskiej karcie LGBT+. Biskupi apelują o wycofanie dokumentu, który podpisał prezydent miasta Rafał Trzaskowski. Biskupi przypominają, że zgodnie z konstytucją każdy ma prawo do ochrony dziecka przed demoralizacją. Dlatego apelują o wycofanie budzących wątpliwości rozwiązań. Zdaniem episkopatu karta promuje działania o charakterze promującym środowiska homoseksualne bądź inicjatywy stygmatyzujące osoby wyznające inny światopogląd lub religię. Karta zobowiązuje władze Warszawy do wspierania działań na rzecz bezpieczeństwa osób homoseksualnych, przeciwdziałania przemocy wobec nich i utworzenia hostelu dla osób w sytuacji kryzysowej.
A jutro Episkopat Polski ma przedstawić informację o skali pedofilii w polskim kościele. Tę zapowiedź skomentowała w programie Nie ma żartów posłanka Joanna Scheuring-Wielgus, która pracowała nad stworzeniem mapy pedofilii w kościele.
Episkopat Polski w 2015 roku zapowiedział, że przedstawi Białą Księgę Pedofilii w polskim Kościele. Nie zrobił tego.
Teraz na czwartek zapowiadają.
Później mówili, że będzie to w 2018, potem mówili, że będzie w połowie tego roku, ale robią to w czwartek. Sama jestem ciekawa, co tam będzie. Dlatego my mamy więcej tych informacji. Oczywiście odniesiemy się do tego. W poniedziałek mamy konferencję w Sejmie o godzinie 13, na której się odniesiemy do informacji, które zostały opublikowane w 9 diecezjach na temat naszego raportu. No i niestety pokażemy, że diecezje kłamią, przemilczają i oszukują.
Wydawało się, że marszałek Sejmu nie może już niczym zaskoczyć, a tu niespodzianka. Marek Kuchciński, niczym słynny gospodarz domu Stanisław Anioł z Alternatywy 4, czuwa nad wszystkim. Do tego stopnia, że wydał właśnie zarządzenie, jakie kwiaty i kiedy powinny ozdabiać gabinety jego i wicemarszałków Sejmu. O marszałku floryście właśnie teraz Tomek Żelewski. Tomku, kto jest zaskoczony, ten jest, ale zaskoczenia chyba być nie powinno. Wszak marszałek to absolwent studium ogrodniczego, zatem wszystko się zgadza.
Oczywiście, Karolino, wszystko się zgadza, ale przyznam ci się, że gdy do mnie dotarła ta informacja, ja byłem całkowicie zaskoczony. Myślałem, że to jest po prostu jakiś żart. Okazuje się, że nie. Na dowód tego bardzo proszę posłuchajmy wicemarszałek Sejmu Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, która tłumaczy, w jaki sposób marszałek Kuchciński reguluje kolor kwiatów podczas posiedzeń Sejmu.
Jest nowa dyspozycja Kancelarii Sejmu, że w dni posiedzeń sejmowych i dni uroczystości państwowych wszystkie kwiaty będą w kolorach biało-czerwonych. Więc te kolorowe bukiety, które stały w korytarzach, znikną, będą zastąpione bukietami biało-czerwonymi, bo do tej pory jedyny główny biało-czerwony bukiet to był ten na sali plenarnej. Teraz wszystkie kwiaty biało-czerwone.
Wszystkie, czyli w gabinetach też?
Tak, w gabinetach, w ogóle w dni sejmowe wszystkie bukiety, które są w Sejmie, biało-czerwone, taka nowa jakość.
Przedziwne jest to, że o tym zaleceniu marszałka Sejmu nie wie inna wicemarszałek Sejmu z Prawa i Sprawiedliwości, Beata Mazurek.
A ja nic na ten temat nie wiem, pierwszy od pana słyszę, więc nie wiem, czy tak jest, czy nie jest, nie będę tego komentowała.
Ale zalecenie jest, no i zgodnie z tym zaleceniem w takim wazonie, który stoi w centralnym punkcie Sejmu, w którym zawsze były bardzo różne, kolorowe, przepiękne bukiety i przepiękne kwiaty. Dzisiaj można zobaczyć piękny bukiet oczywiście, ale złożony z kwiatów biało-czerwonych. Co na to przedstawiciele partii rządzącej, już abstrahując od tego, co mówiła pani marszałek Mazurek, posłuchajmy posła Bartosza Kownackiego.
To jest nasza tradycja, to jest nasza tożsamość i dziwne by było nawet, ja nawet nie zwróciłem uwagi, że jest inaczej, powiem szczerze, byłem przekonany, może mężczyzna trochę inaczej patrzy tak na kolory, na kwiaty, mniej zwraca uwagi, ale byłem przekonany, że te barwy narodowe, szczególnie w parlamencie, powinny być jak najbardziej eksponowane.
Ale w istocie tak jest. W całym Sejmie od dzisiaj są kwiaty biało-czerwone i wszystko się zgadza z tym, co mówił poseł Bartosz Kownacki, tylko niektórzy zastanawiają się tutaj, zwłaszcza z opozycji, po co regulować właśnie taką kwestię jak kolor kwiatów odpowiednim zaleceniem marszałka Kuchcińskiego. Niektórzy z opozycji również przypominają mi fragment filmu Buntownik z wyboru. Fragment ten brzmi: wolność to swoboda oddychania.
Marszałek Sejmu, zapalony florysta, jak słyszymy, no i przypominamy, absolwent studium ogrodniczego. Z Sejmu Tomek Grzelewski. Tomku, bardzo dziękuję i do zobaczenia. Naukowcy alarmują przed globalnym ociepleniem. W Chile od wielkiego lodowca odrywają się kolejne wielkie kawały lodu, co nie wróży dobrze naszej planecie. Dwie wielkie góry lodowe oderwały się od lodowca Grey zaledwie w ciągu ostatnich kilku tygodni. Badacze mówią wprost, to skutek ocieplania się klimatu, a podobnych zjawisk będzie coraz więcej. W ostatnim czasie w Chile obserwuje się wzrost temperatury powyżej średniej, a także intensywne opady deszczu, które powodują rosnący poziom wody w jeziorze polodowcowym. To wszystko było najprawdopodobniej przyczyną oderwania się wielkich kawałów lodu. Citroën pokazał na genewskich targach motoryzacyjnych kompaktowe małe autko na prąd, którym można jeździć bez prawa jazdy. To wprost idealne rozwiązanie dla zatłoczonych centrów miast.
Na salonie samochodowym w Genewie Citroën pokazał w pełni elektryczny, kompaktowy samochód koncepcyjny. Ma być rozwiązaniem na zakaz wjazdu pojazdów do centrów miast.
And I think there is
Duże miasta potrzebują małych samochodzików do przemieszczania się. Muszą być też nowoczesne i dobrze zaprojektowane. Chodzi o to, żeby zajmowały jak najmniej miejsca i były ekologiczne.
modern mobility device.
Ma 2,5 metra długości, 1,5 metra szerokości i tyle samo wysokości. Przypomina niewielką kostkę. Może go prowadzić każdy, kto ukończył 16 lat. Nie jest potrzebne prawo jazdy.
Ten samochód uosabia wizję Citroena dotyczącą przyszłości mobilności w mieście i mam nadzieję, że zrewolucjonizuje transport miejski.
Producent nie zamierza auta sprzedawać. Ma być głównie wypożyczone na minuty i współdzielone z innymi użytkownikami. Jeżeli będzie zainteresowanie firm udostępniających samochody na krótki czas, samochód trafi do masowej produkcji.
I tak kończymy, proszę Państwa, to wydanie informacji. Za chwilę na naszej antenie program Na tapecie, a w informacjach o 16:15 przywita już Państwa Piotr Jędrzejek. Ja dziękuję za dziś, miłego popołudnia Państwu życzę i do zobaczenia.